No hej, tutaj Lucja Skybon. Ja przychodzę z następnym filmikiem i to tym razem będzie filmik złożony z samych zdjęć, z najładniejszych miejsc w Dzikim Lesie w drugiej części. Także właśnie takie filmy też właśnie będę wstawiała właśnie na piękniejsze miejsca, gdzieś tam, nie wiem, na Stronę Polanie, albo gdzieś tam, albo pierwszej części Dzikiego Lasu. No teraz akurat oczywiście w tej najnowszej części Dzikiego Lasu. Także zapraszam na filmik. Filmik jest z muzyką, także są zdjęcia. Myślę, że mam nadzieję, że fajnie wyszedł ten filmik, nie jest zbyt długi. No dobra, to zapraszam do oglądania. No to cześć, pa!
Okej, to już jesteśmy po filmie. Mam nadzieję, że zdjęcia Wam się podobały. Także zapraszam do polubienia tego filmu. Zawsze można pod filmem jakiś ciekawy komentarz napisać, jak się tam zdjęcia podobały. No i co, może zasubskrybujcie kanał. Zdjęcia oczywiście też są na moim koncie na Instagramie surnatkanasso. No dobra, no to co? To byłoby na tyle. Oczywiście następny film będzie z magicznymi końmi Garego, strasznie się cieszę, no i chyba jednak kupię dwa, bo być może będzie taki przycisk tam nowy ze zmienianiem tego płaszcza tych magicznych koni, ale to zobaczymy, jakie to będzie. Także, ale strasznie się cieszę na te dzikie konie. Oczywiście pojadę nimi, szczególnie Irynys, bo szczególnie Irynys chcę kupić oczywiście. I oczywiście tego konia, pojedziemy z tym koniem do właśnie tej nowej części jeszcze Dzikiego Lasu, tam sobie pojeździć. Zobaczymy, jak one to tam wyglądają w dzień i w nocy, może też jakieś tam zdjęcia porobię. No dobra, to na razie. No to cześć, do zobaczenia w przyszłych filmach. No to pa.